Cześć, z tej strony Zordi Petrolhead i witam Was w kolejnym odcinku z serii, w której składamy sobie Ferrari 250 GTO z kolekcji FIZI Publishing. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jakie elementy zawiera siódmy numer kolekcji, a potem złożymy sobie aparaty zapłonowe i pierwszy blok cylindrów. Jeśli interesuje Cię tego typu tematyka filmów, rozważ subskrypcję tego kanału. A teraz zaczynamy. Numer 7 zawiera prawy blok cylindrów, metalowy, podstawy aparatów zapłonowych, plastikowe, korpusy aparatów zapłonowych, plastikowe, pokrywy aparatów zapłonowych, plastikowe i jeden zestaw śrubek. Jak już wiemy, jakie mamy elementy, zabieramy się za składanie. W pierwszym kroku bierzemy sobie podstawę aparatu zapłonowego razem z jego korpusem i łączymy je ze sobą. Czy jest tutaj coś konkretnego? Tak. Tutaj mamy takie wycięcie małe. <clears throat> Tutaj mamy ząbek. I właśnie w ten sposób łączymy te dwa elementy. Tak. I do tego jeszcze bierzemy sobie śrubkę B i przykręcamy. Teraz bierzemy sobie pokrywę, obojętnie którą, tutaj nie ma znaczenia. Znowu mamy wycięcie, tutaj mamy ząbek i tak ściskamy. Tak jest. Dokładnie to samo robimy z drugim elementem. I następnie jeden z elementów łączymy tutaj razem z prawym blokiem cylindrów. Też tutaj mamy otwór z tą taką szparką, tutaj mamy ząbek. I co? I łączymy te dwa elementy znowu śrubką B. Elegancko. No i to wszystko. Tak właśnie się prezentuje prawy blok cylindrów z zamontowanym aparatem zapłonowym. No cóż, dzisiaj odcinek był mało wymagający, ale zapowiada coś, co będzie zdecydowanie bardziej wymagające. No i mam nadzieję, że po pierwsze się nie zawiodę na tym, po drugie z drugiej strony nie będzie zbyt trudno. Elementy były jak najbardziej w porządku, a budowa tak jak w filmie. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz pod filmem. W następnym odcinku złożymy sobie głowicę prawego bloku cylindrów. Żeby tego nie przegapić, subskrybujcie kanał, a ja się z Wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!